Słuchajcie, jest 26 kwietnia roku 2025. Drużyna Alfy rusza na polowanie dwóch koziołków. Zapraszam. No i mordeczki, lecimy sobie do Poznania. Kolejna kolejka Ekstraklasy przed nami, słuchajcie. My zaczynamy tą kolejkę w ogóle, więc fajnie, bo każdy mecz później sobie będę mógł obejrzeć. Dzisiaj zagra o ciekawy mecz w Warszawie AZS USTW. Bardzo ciekawy pojedynek Arkonii z Bytomiem. Bardzo ciekawy pojedynek Neptuna z KSZO. No i nasz. Mam nadzieję, że też ciekawy, ale jednostronny, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, śmigamy do Poznania. Jest 12. Jest 11, słuchajcie, jest 11 na 12:30 odprawa, więc mam półtorej godzinki jeszcze w trasie. Mam nadzieję, że ten mecz będzie wygrany. Lecimy po kolejne 3 punkty. Hasło znane. Po powrocie na pewno <clears throat> po Poznaniu ruszamy dalej w przygotowania. Kolejne dwa mecze w Łodzi. Także ja już dziś serdecznie wszystkich Łodzian zapraszam na trybuny Zatoki Sportu i basenu przy ulicy Styrskiej, basenu Uniwersyteckiego, tam mecz z Neptunem, a na Zatoce mecz z USTW. Godziny i zapowiedzi tych meczy bliżej, bliżej terminu, to za 2 tygodnie, powtarzam. A tymczasem mówię, jesteśmy w trasie do Poznania, lecimy sobie na meczyk, godzina 14, więc mam nadzieję, że koniec tego vloga będzie bardzo wesoły, a nie bardzo smutny. Drużyna z Poznania, młoda, odmłodzona, z domieszką doświadczenia. Pozdrawiam tutaj serdecznie wieloletniego kolegę z drużyny, Tomka Różyckiego. Przegapilibyśmy zjazd. No, ale luz. No i wielkie pozdrowienia dla mojego przyjaciela z Ostrowca Świętokrzyskiego, słuchajcie, z którym się wychowywałem, Pawła Domagały, obecnie Paweł Handze. Paweł, pozdrawiam Cię. Fajnie, że ciągle jesteśmy w piłce wodnej, ciągle zawyżamy średnią wieku. Cieszę się, że tacy zawodnicy jak Ty pokazują młodzieży, że można. Także, jak sami widzicie, będzie z kim się mierzyć. Są to wieloletni kadrowicze, a mówię, do tego młodość. Poznań rośnie w siłę co rok.
Nowym szkoleniowcem młodzieży od, no myślę, że paru lat. Też serdeczny kolega z Ostrowca, Bartek Sypioła, pozdrawiam. Także dzisiaj trochę prywaty. Lecimy sobie samotnie, bez rodzinki dzisiaj. Więc możemy trochę pogadać sobie do kamery. Oczywiście bezpieczeństwo, rączki na kierownicy. Także takie urywki w momentach, kiedy można. No dobra, kochani, nie nabijamy. Pozdrowieni wszyscy z Poznania. Ja już nie mogę doczekać się meczu, więc wrzucam wyższy bieg i lecę na termy maltańskie. Elo. No i mordeczki, my już na termach maltańskich. Lecimy na odprawę, rozgrzewka i ruszamy z tym show. <laughs> Co tam, Grzesiu?
Dobrze.
Jak? Po co tu przyjechałeś?
Przygotowany. 3 punkty. Na wyjeździe 6, bo podwójne.
<laughs> Na wyjeździe. Dobra, lecimy?
Lecimy z nimi dzisiaj, tak.
Lecimy. Co tam, panowie? Ej, co tam, panowie?
Bardzo dobrze. Nawrocki się przebiera.
<laughs> Legenda gorzowskiego klubu.
Tak. Wrócił do domu.
No właśnie, jak tam, Alek? Mecz u siebie.
Kurwa. Mecz u siebie? Dobrze.
Będą kibice?
No oczywiście. Oczywiście.
Dobra, lecimy.
Mój brat będzie.
Ślinowka, ślinowka.
Co tam, Przemo?
Witam serdecznie. Łapiemy dzisiaj koziołki za rogi, moi mili.
I co z nimi robimy?
I wsadzamy do wody na 5. metr, bo tak termy nam pozwalają dzisiaj.
No jedziemy.
Pięknie.
I wsadzamy im chuja do dupy.
Okej. Ala, nie chcesz być na Waterpolo Live Content? <laughs> To będziesz.
Już za późno.
Ale co tam robimy? Jeszcze Grzesiek powiedz wszystkim?
Nie, nie będę się powtarzał. Oni wiedzą.
<laughs> Oni wiedzą. Powieka, jak tam debiut w Ekstraklasie? Zresztą tu kolega drugi również, jak chłopaki się nastawiacie?
Ja mam dobre nastawienie.
Tak? Dacie dzisiaj się wszystko?
Oczywiście, że tak.
No to lecimy. A po co tu przyjechaliście?
Żeby wygrać.
No, czyli po ile punktów?
Po 3.
No.
6, bo na wyjeździe są podwójne.
Tak. No właśnie, no właśnie. Muszę młodych uczyć.
No i mordeczki już z panem kapitanem. Ile punktów?
A, 6 punktów?
No bo na wyjeździe.
No, bo na wyjeździe nie no.
Na wyjeździe.
3 kolejne punkty dla nas. 6 łącznie w dwumeczu miałem na myśli. Także umacniamy się w tabeli, 3 mecze przed nami. Walczymy o być może mistrzostwo nawet.
Zobaczymy dzisiaj wieczorem, co tam Wawka dzisiaj o...
Zobaczymy dzisiaj ważny mecz, który może tu pozamiatać trochę w tabeli.
Tak.
Jesteśmy...
Ale czyli jednym słowem zrobiliśmy to, co tam Przemek mówił, złapaliśmy kozła za rogi.
Tak, dokładnie.
<laughs>
I to tak myślę, że na spokojnie można powiedzieć.
Dobra.
16-10.
Lecz kamera bierze kamerzystów.
Witamy ponownie. Tu jest nasz jubilat, jubilat, jubilat.
Jubila! <laughs> Dobra, lecę do Przemka, lecę, słuchajcie, do Przemka. Przemek. Jak to z tym kozłem dzisiaj było?
Z kozłem skończyło się tak, że złapaliśmy go za rogi i wylądował na piątym metrze basenu maltańskiego, więc 3 punkciki w Gorzowie.
Lecimy dalej. I mamy, słuchajcie, bardzo ważne wydarzenie. Człowiek lat 50. Życzę każdemu tyle wigoru, werwy.
Piątka z przodu, piątka z przodu.
I słuchajcie, liczę takiej głowy ogarniającej 120-30 tysięcy 2228 spraw. Maciek, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Idź.
Dobrze, dobrze idź.
Panie trenerze, no i jak tam? 3 punkty i do przodu.
No jak? Nie chcę przeklinać, bo tutaj oglądają nas pewnie dzieci, ale no, najważniejsze są 3 punkty.
Nie, spokojnie, Grzeci, no niestety jak z rodzicami, ale Grzesiek powiedział, że będziemy ruchać coś tam dzisiaj.
Czy będzie pik? A, no
Także spoko, no. Najwyżej nam YouTube wyjdzie.
to chyba nas poruchali.
<laughs> Trener wymagający jest.
<laughs> Nie, jak najbardziej. 3 punkty to najważniejsze.
Z tą drużyną 6, panie trenerze. Taka matematyka tam za... <laughs> Jak debiut w Ekstraklasie dzisiaj? Ile minut?
Bardzo dobrze. No minutę była, półtorej może.
Plusy?
Nie wiem jakie, muszę pomyśleć.
A minusy?
Nie ma.
Nie ma. Same plusy, no.
Same plusy.
I tak życzymy każdemu Bania, nie rozpoczynania przygody z Ekstraklasą.
Oczywiście, oczywiście.
Bez minusów. A ty co tam, Bania?
No tam mało, troszkę minusów, ale też troszkę plusów.
Ale lecimy do przodu. Trenujemy.
Oczywiście.
Jedziemy. <laughs>
Jeszcze nic nie widać.
Ej, nic nie wiesz, Chmielu, jeszcze.
Ty, moja kurde nie działa.
Dobra. Lat 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Chmielu! Niechaj żyje nam! Hej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam! Hej! Niech żyje nam, niech żyje, niech żyje nam, niech żyje w zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj
Wszystkim z osobna, każdemu dziękuję bardzo. Jest po prostu...
Dawaj prank z tym, ej! Dawaj prank, dawaj prank!
No słuchajcie, no mega, powiem wam. 50 lat ma się raz w życiu, jak to Maciek przed chwilą powiedział. No ale się bardzo cieszę, że pamiętacie. No kurde, co mam wam powiedzieć? No, Alfa Gorzów, nie?
<laughs> Yeah!
No i mordeczki, 3 punkty nasze. Pan kierownik urodziny ma, to 3 punkty trzeba zdobyć. Także słuchajcie, jedziemy dalej. Strefa medalowa cały czas, drugie miejsce, walczymy. Zobaczymy, co dzisiaj wydarzy się w Warszawie. Ale my robimy swoje, słuchajcie, za 2 tygodnie. Zapraszam już dzisiaj wszystkich do Łodzi na spotkanko z ŁSTW i z Neptunem, tak jak już wspominałem. Mam nadzieję, że odwiedzicie trybuny i Zatoki Sportu, i basenu przy Uniwersytecie Łódzkim na ulicy Styrskiej. Kochani, ja się żegnam. Chwila przerwy i lecę dalej do domu. Także pozdrawiam Was, zapraszam do śledzenia kanału serii Waterpolo Live. Pokazujemy, jak wygląda piłka wodna. <clears throat> Pod filmem znajdziecie link do meczu, także gdybyście chcieli zobaczyć, jak to wygląda, klikamy, oglądamy. Żegnam się z Wami, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pogadajmy o piłce wodnej. Elo mordeczki, miłego, miłego, wszystkiego dobrego. Elo.